Po czterech Pokeweekach, dwóch Pokemiesiącach i ośmiuset piętnastu Ariadosach przychodzi ten moment. Mam zaszczyt przywitać Państwa tymi słowami. Witajcie w PokeYearze, jedynym takim programie, który wychodzi cztery miesiące za późno. Zapraszam do oglądania. To, że PokeYear powstaje tak późno, dało mi dużo czasu na przemyślenie dobrze tego odcinka. Czas ten nie wykorzystałem na przemyślenie tego odcinka. Zatem jedziemy po prostu z tematem i zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobać. Mam nadzieję, że wyczekiwaliście go. <laughs> Wiem, że wyczekiwaliście go bardzo. Omówienie turniejów dwa tysiące dwudziestego roku. Na początku były regionalsy w Bochum w styczniu i tam Polacy odnieśli sukcesy. Było fajnie, było w Bochum, też byłem w Bochum, ale jeszcze wtedy nie, rela- nie relacjonowałem tego w żaden sposób, więc nie mam żadnych nagrań, zdjęć. E, postaram wam się coś wrzucić, jeśli coś znajdę, pewnie coś znajdę, także coś będzie. I tutaj Patryk Piątek ze swoim Pikaromem, mój kolega z pokoju wtedy, e, zajmuje dwudzieste piąte miejsce. Pikarom złożony o trzeciej w nocy i cały czas Patryk powtarzał, nie będę grać tym Pikaromem, jak mam grać tym Pikaromem, jaka to ma być lista, a ostatecznie zrobił super wynik. E, dalej Bartosz Zięba, Tina Chompem, trzydzieste piąte miejsce i Undefeated Michał Augustyn, pięćdziesiąte szóste miejsce, też Pikarom i Pikarom Michała charakteryzował się tym, że on nie przegrywał, on tylko remisował, no, co najwyżej. E, w finale tego turnieju spotkały się dwa, dwa Blacephalony, dwa różne podejścia do Blacephalona. E, jedn, jedno z tych podejść to jest właśnie, to jest na Pidgeotto, drugie Straight Blacephalon i wygrywa Stefan Iwanow e, swoim straight pika, e, straight Blacephalonem. Tada! I o Bochum więcej opowie nam Jerzyk, e, czyli Mateusz Łaszkiewicz.
Cześć, z tej strony Jerzyk. Jakiś czas temu wziąłem udział na turnieju Regionals w Bochum, na którym poleciałem z dwójką moich kolegów. Pierwszego dnia nie poszło mi najlepiej, raczej było to spowodowane tym, że za mało testowałem deck. Dlatego na następny dzień wraz z, z jednym z moich kolegów, z którym przyleciałem, zagraliśmy na League Cupie, na którym o wiele lepiej mi poszło. Początek dnia nie był najlepszy, obudziliśmy się godzinę później po tym, jak zadzwonił budzik, bo nikogo z nas nie obudził. Musieliśmy zamówić taksówkę i ledwo co zdążyliśmy na turniej. Po rozegraniu kilku rund Swissa w piątej rundzie trafiłem Winanina na kolegę właśnie, z którym przyleciałem na ten turniej. Po wyrównanej walce udało mi się wygrać, a następnie wygrać cały turniej, co dla mnie jest wielkim osiągnięciem i było jedną z najbardziej satysfakcjonujących rzeczy w moim życiu.
Następny duży turniej, na jakim Polacy wzięli udział, to były Regionalsy w Malmo i to już było przed samą pandemią. Pamiętam, w Malmo już wszyscy grali w lateksowych rękawiczkach, może nie wszyscy, ale na przykład Włosi, którzy tam przyjechali, grali w lateksowych rękawiczkach z zasłoniętymi twarzami, wtedy wszyscy się na nich patrzyli dziwnie, a teraz, teraz jest jak jest, tak naprawdę. E, Malmo było bardzo fajnie, e, spoko zawody. I, I tutaj z sukcesów Polaków bardzo dużym sukcesem było szóste miejsce. Pierwsza topka tak naprawdę chyba Polka, Polaka w zawodach, w regionalsach. I tutaj Łukasz Mazurkiewicz, któremu oddaję głos.
No hej. E, Ja chciałbym opowiedzieć coś o regionalsach w Malmo, więc jak pewnie większość się orientuje, tam udało mi się zrobić top osiem Baby Blownem. No i dla mnie to było niesamowite przeżycie z wielu względów. Przede wszystkim takiego, że mogłem zobaczyć, jak to jest grać o takie no już najwyższe miejsca tak naprawdę na, na regio. Jak, jak to jest móc usiąść naprzeciwko Torda Reklewa, kiedy ten zastanawia się, czy brać I D, czy grać. No ale no, naprawdę, na pewno to, to było bardzo fajne. Też bardzo mnie cieszyły ogólnie reakcje community, bo potrafiliśmy pokazać, że mimo tego, że jesteśmy gdzieś z, z różnych regionów, z różnych miast, to w, w takich sprawach potrafimy się też zjednoczyć. Pomimo tego, że bardzo mnie smuci, że to był no, ostatni przedpandemiczny turniej, bo w, najlepiej jakby w ogóle e, nie, nie trzeba było o tym wspominać. No to mimo wszystko fajnie mieć takie, e, takie wspomnienia z, z grania jeszcze w te prawdziwe karty. E, No i nie wiem jeszcze, czy, czy jest coś mądrego do powiedzenia w tym temacie. Chyba nie. No liczę przede wszystkim, że w tym dwa tysiące dwudziestym pierwszym jeszcze będziemy mieli okazję się, się spotkać na, na normalnych, prawdziwych kartach.
Dodatkowo w Malmo Piotr Orleański wygrał kapa na następny dzień. Nie poszło mu pierwszego dnia, odegrał się na kapie dla przegranych.
Bardzo ładne miasto, polecam. Zburzyli pomnik Zlatana, znaczy wywalili, bo tam kupił jakieś akcje. A chciałem sobie zrobić zdjęcie z pomnikiem Zlatana. To jest najważniejsza rzecz, którą powinienem powiedzieć w tej chwili. Dobra, nieważne. Dalej, dalej, co nastąpiło dalej w świecie Pokemonowym? Pandemia i Limitlessi ogłosili swoje turnieje i tutaj ja, ja reprezentowałem najczęściej Polskę na tych turniejach i na pierwszym quali udało się zrobić drugie miejsce Cincinno Milem, na drugim quali sześćdziesiąte ósme miejsce Cinccino Milan, trzecie quali to Janek, który zdobył dwudzieste czwarte miejsce Pikaromem, mi też się udało zrobić day two Baby Blownem. I na czwartym quali Mateusz Łaszkiewicz czterdzieste pierwsze miejsce Baby Blownem i ja day two sto pięćdziesiąte szóste miejsce Green Boltundem. Mówili, że się nie da, a się jednak da. Z tych turniejów najlepsza dwunastka graczy plus czterech content creatorów dostało się do finałów, czyli szesnaście graczy, double bracket elimination i tam udało mi się pokonać Zapdosa T C G i zająć ostatecznie dziewiąte miejsce, potem dwa, dwie porażki i tak to się skończyło. Grałem Baby Blownem, zapisy ze streamów są na kanale, zapraszam, jakby ktoś miał ochotę obejrzeć. W sierpniu był Players Cup i tam bardzo Polakom nie poszło raczej, to nie, nie będę się o tym rozwodził. Porozwodzę się na, natomiast na temat A D P, które rozniosło metę tak naprawdę od Malmo. Już A D P było bardzo dużo i grało bardzo ambitnie. W Malmo wygrał to Tord Reklev i grał, wygrał A D P. Na Limitless Qualifierach głównie też wygrywało A D P, albo było w topce, bo było bardzo wysoko. Na Invitationalu był e, Mirror w finale Spiritombów. Spiritomby tam poszalały. W międzyczasie odbywały się jakieś mniejsze turnieje, na przykład Collect Them All Cup, który wygrał Adrian Kastelik. E, sporo turniejów lokalnych online się zrobiło, nawet na naszym Discordzie były turnieje, jak na przykład turniej Legacy, który wygrał Sebastian Wilk. Można, brawo. Fo- format stary. E, potem troszeczkę ustąpiło, pandemia ustąpiła, można było znowu wychodzić z domu, e, skończył się lockdown i z tej okazji został zorganizowany ogólnopolski turniej Pokemon dwa tysiące dwudziesty Bielsko-Biała. Były tam pewne zamieszania, nie powinno go być, powinien być ten turniej. Dlaczego Bielsko-Biała? Dlaczego nie Bielsko-Biała? E, my nie możemy przyjechać, my możemy przyjechać, to jest turniej połowy Polski, ale my chcemy się pobawić. I taka, tak można było odbijać piłeczkę w jedną i w drugą stronę. Ostatecznie wyszło tak, że turniej się odbył w Bielsko-Białej i było super. Było bardzo fajnie, cieszę się, że ten turniej się odbył. Mam nadzieję, że on nie wpłynął jakoś szczególnie na, na powiększenie pandemii.
Ciężko powiedzieć tak naprawdę. E, nie było żadnego zachorowania, potem nic mi o tym przynajmniej nie wiadomo. I tam udało mi się zająć piąte miejsce. Ale kto wygrał? Wygrał Piotr Orleański w finale z Adrianem, Kast- Adrianem Pałetko. I to był mecz Dragapult V MAX na Spiritomba. Także Spiritomb, widzicie, wygrał Players Cupy. Pfu, nie wygrał Players Cupów. Wygrał Limitless Qualifiera. Wygrał O T P. Także to była bardzo dobra talia w tamtym okresie. Zresztą dalej jest ok, ale już nie, nie, aż, nie aż tak mocna. I o więcej o ogólnopolskim turnieju Pokemon opowie nam Piotr, zwycięzca Mistrz Polski dwa tysiące dwudziesty.
Bardzo się cieszę, że udało się zorganizować w ubiegłym roku O T P wbrew, y, przeciwnościom losu, no bo to jednak fajny, taki fajny turniej z przyjazną rywalizacją, bez jakiejś wielkiej spiny o C P czy o nagrody. Mm, I cały ten weekend mi się podobał właściwie od podróży pociągiem ze słynnym youtuberem i sędzią turnieju po świętowanie i grupowe wyjście na piwo wieczorem, jak turniej się skończył. No i oczywiście poprzez sam przebieg turnieju, dobre mecze i spotkanie znajomych twarzy, których nie widziałem od paru miesięcy czy od roku. Podobała mi się też meta, myślę, że była dosyć różnorodna. No i co to by był za rok bez tradycyjnie organizowanego od dwa tysiące, zdaje się, drugiego O T P? Raczej kiepski.
A, właśnie. Od października yy, zaczęła swoją działalność stroja, strona Play Limitless i wtedy rozpoczęło się turniejowe szaleństwo. Codziennie można tam naprawdę zagrać jakiś turniej, cały czas praktycznie coś się dzieje. Dużo jest tych turniejów, jednym słowem, jednym zdaniem, jednym stwierdzeniem. Dużo jest tych turniejów, bardzo dużo. Można grać we wszystkich formatach, jakie tam sobie wymyślicie. I tak naprawdę pozostaje się bawić. Limitlessi mają swój cykl, Tablemon ma swój cykl, jest Chill Series, jest Sleepy Sundays, masa jest tych różnych cyklów, gdzie się można zakwalifikować i tak dalej. Polacy biorą udział w różnych tych turniejach. W wielu naprawdę, w wielu odnoszą sukcesy, w wielu odnoszą porażki. Miszmasz jest zupełny, jest fajnie, jest co grać, jest troszeczkę przesytu tym na pewno, ale, ale jest, jest, jest co grać, nie będzie nudy na pewno. Nie ma nudy w każdym razie i te turnieje cały czas trwają do tej pory, cały czas się można zapisywać.
Jakie dodatki wyszły w dwa tysiące dwudziestym roku? Dodatki to Sword and Shield Base Set, Rebel Clash, Darkness Ablaze, Champions Path i Vivid Voltage. E, Champions Path to jest dodatek wybitnie kolekcjonerski i nim i wyszedł, i był na niego duży popyt i ska-, skoczyły ceny kart, skalperzy, takie tam, e, zabawy. Reszta dodatków to są dodatki typowo raczej do grania. I tak się meta jakoś zmieniała, a A D P Zacian cały czas gdzieś tam się utrzymał na topie. Dlatego teraz wybierzemy sobie top naj, cykl Naj dwa tysiące dwudziesty. Zapraszam serdecznie. Moja subiektywna opinia na temat tego, co było najlepsze w dwa tysiące dwudziestym roku. Zaczniemy od deku roku, którym zostaje A D P Zacian, bo bardzo długo istniał w tym roku. Tak naprawdę od marca do końca roku odnosił sukcesy na, na wielu turniejach. Praktycznie cały czas był w topce i ciężko było go skontrować w jakiś mądry sposób. Oczywiście znajdowały się kontry, jednak A D P Zacian cały czas miał dobre matchupy na bardzo wiele rzeczy i cały czas był bardzo dobrym, solidnym pikiem na wszystkie turnieje tak naprawdę. Dlatego moim zdaniem zasłużył na, na deck roku. E, blisko od niego był Pikarom, który cały czas robił praktycznie to samo, mam wrażenie. Cały Pikarom jest jak Volkswagen Passat, nie da się go zajechać, po prostu cały czas dostaje coś, cały czas jakoś jest ukrócany, cały czas coś mu się robi złego, a on jedzie dalej i, i cały czas jest w topce. E, lista roku. E, listą roku wybrałem listę, która mi się osobiście bardzo spodobała. Widzicie ją w tym momencie na ekranie, jest to lista Taketaseki. I ta lista zniszczyła mi mózg tak naprawdę, bo troszeczkę przybliżę dlaczego. Mm, to był turniej, e, Limitless Qualifier dwa, na którym ludzie się zastanawiali, jak skontrować Mile. I najpopularniejszą, kon-, nawet w Mirrorze, i najpopularniejszą kontrą Mila na Mil był Faba i Girafarig. I okej, grali to wszyscy. Bo Mil grał jedną, em, Recycle Energy i ją trzeba było zrzucić do discardu, a Fabą, do Lost Zone'a Fabą, a Girafarigiem dwie pozostałe ogniste energie wrzucić w Lost Zone. Taketo wymyślił, <laughs> jak to ograć. Po prostu miał cztery Fire Energie, które nie było tak łatwo zrzucić Girafarigiem, bo trzeba było po, jedno, po, po jednej energii zrzucać tak naprawdę. Chyba że się miało szczęście i trafiło Belelbą, ale tak naprawdę e, dobry gracz Chinchillo Mila po prostu wyciągnąłby tę energię Jakoś do ręki. Nie grał, nie ma, nie było wtedy Team Skull Granta, żeby wyciągać energię z ręki, zrzucać. Także wystarczyło je trzymać na ręce, zrzucać po jednej. Przeciwnik ci mógł to robić, ale zrzucał tylko po jednej. I naprawdę, znalazł sposób, którego ja też szukałem, jak to ograć. I chapeau bas. Ta lista naprawdę zrobiła na mnie wielkie wrażenie. Pewnie wiele osób się z tym nie zgodzi, z takim wyborem, jednak to jest mój subiektywny wybór. Także odczepcie się ode mnie. Eee, dalej, karta roku. Tu będzie bardzo prosty wybór, prosty i pewnie tej karty używaliście milion razy, to jest Quick Ball. Quick Ball, który zapewnił życie milionom talii i jest chyba wszędzie. Albo prawie wszędzie. Nie ma co tu o nim dużo gadać, jest cudowną kartą, która po prostu wyszukuje Pokemona i jeszcze dodatkowo zrzuca, co zwykle jest fajnym efektem. Także Quick Ball. Quick Ball po prostu. Najlepszy Team Deck roku? Charizard Team Deck z Vivida. Ej, tu nie ma drugiego dobrego konkurenta. Kon-, tu nie ma... Tu jest bezkonkurencyjny ten Team Deck, po prostu. W dwa tysiące dwudziestym roku nie wyszedł lepszy Team Deck. Eee, jest jeszcze dobry Rillaboom, ale Charizard Team Deck zdecydowanie rozwala i stał się prawdopodobnie w moim... Stał się w mojej ocenie najlepszym Team Deckiem obecnym w grze, zaraz po Dragonite i Char-, Charizardzie z Lost Thunder. Team Upa. Team Up. Z Charizardem z Team Upa. Najlepszy dodatek to Sword and Shield Base Set. Wprowadził bardzo dużo dobrych trainerów, e, kilka dobrych Pokemonów, jak Zacian, Zamazenta. Wprowadził Marnie, Researche, Quick Balle. Bardzo dużo dobrych kart i moim zdaniem jest to bardzo dobry dodatek. Utrzymuje wciąż cenę na online swoją. Także jakbym miał jakiś dodatek polecić, jaki był super, jaki mi się podobał, to ten. Wprowadził Cinccino Mila, może dlatego i super mi się grało Cinccino Mila. Najlepsze wspomnienie moje osobiście to jest stream z Limitless Qualifier jeden. Jak się udało zrobić topkę, to był tak naprawdę, to były pierwsze moje podejście do streamów. Troszeczkę się stresowałem, też e, nie miałem żadnych sukcesów wtedy. Grałem w karty, to był mój pierwszy sukces i ostatni, haha. I było super. Naprawdę mi się bardzo podobało. Bardzo podobały te streamy, te przeżycia z wami, które mogłem dzielić. Było genialnie. I jeszcze ta topka na koniec. No, creme de la creme. Jak się udało ograć, wygrać mirror, na którym miałem autoluza. Było fajnie. Było fajnie, naprawdę. Polecam ten stream, bo dostarczył mi bardzo dużo emocji. Skracamy deck, mieszamy deck. Jedna energia. Wrzucamy Erbalona. Jest! Jest! We did it!
We did it! Guys! Pytanie, czy on ma jak wziąć prize'a? Mewtwo Daktyla jest jeszcze. Nie, zrzucił mi energię, nie ma! Nie, jest! Mewtwo Daktyla dalej bierze prize'a. Uważajcie, Mewtwo Daktyla dalej bierze prize'a. Mamy to. Mamy to. Wygraliśmy. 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 Tak jest, mamy czterdzieści siedem ludzi na, na czterdzieści osiem ludzi na streamie. Jesteśmy top cztery. Koniec. To już jest koniec. Najlepszy turniej w dwa tysiące dwudziestym roku to moim zdaniem ogólnopolski turniej Pokemon. Dlatego, że udało się coś zrobić i można było sobie pograć w karty. A to jest, to była chyba moja ostatnia szansa, żeby pograć w karty w prawdziwym życiu. Szkoda. Szkoda, że jest pandemia. Bardzo przykro. Ale i tak miło, że coś się udało zrobić. No nic dodać, nie dodać. Bawiłem się świetnie na tym turnieju. Bardzo dużo osób się bawiło dobrze. Eee, poznałem Hikomikosa. Mogłem się spotkać ze znajomymi po dłuższym czasie. Chyba tak naprawdę ten turniej był fajny, dlatego że mogłem się spotkać z ludźmi, których lubię, z którymi dzielę swoją pasję w prawdziwym życiu po, po długim okresie rozłąki. Jak to na turniej jakiś pojechać? Weźcie mnie. Może do Australii, bo tam już, z, tam już pozwolili grać. Czy tam do Nowej Zelandii. Też chcecie pojechać na turniej? Ja bym pojechał. I to tyle w dzisiejszym PokeYearze. Widzimy się w PokeYearze za rok. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że spełnił ten film wasze oczekiwania i widzimy się na streamach i na innych filmach. Dzięki bardzo, trzymajcie się, żyjcie w zdrowiu. Pa, pa!